Hej, witam was widzowie bardzo serdecznie, z tej strony Czesław i witam was w pierwszym takim odcinku na moim kanale. Odcinek, który jest poświęcony mojej opinii, moim przypuszczeniom co do następnego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zapraszam serdecznie. Pierwsze sceny to oczywiście złość i duma naszego księcia Vegety, no i oczywiście jak zwykle nasz książę wszystkich Saiyaninów nie zawodzi. To on trzyma jeszcze poziom tego anime, robi co do niego należy, robi wszystko po swojemu i jak się można było domyśleć, bierze Frosta na jednego hita. Co do hita to za chwilkę też o nim, ale lećmy dalej. Całej tej sytuacji oczywiście towarzyszyły przeróżne śmieszne scenki, takie jak przeszukiwanie Goku przez Beerusa w poszukiwaniu ukłucia, czy też gra w papier, kamień, nożyce, które jak zawsze zresztą potrafiły wywołać u mnie uśmiech, więc to jest jak najbardziej na plus w tym odcinku. Nie wspominając już o tym oczywiście, że Monaka stracił przytomność po tym, jak zobaczył Kamehameha Goku. To już utwierdziło mnie w przekonaniu, że coś tu śmierdzi. Niech będzie więcej tego typu scen w odcinkach, ja na pewno nie będę narzekał. Grę Bogów Zniszczenia oczywiście wywołała sytuacja ze zmianą zasad. Chodzi tu o dodatkową barierę, która ogranicza naszych bohaterów. Nie trudno się domyślić, że jest to jak najbardziej przemyślany ruch ze strony Vados, bo o planowaniu przez Champę oczywiście nie da się nic powiedzieć, no bo przecież on sam niewiele wie o swoich wojownikach. Wzrasta nam temperatura, co widzimy, i Vegecie zaczyna przeszkadzać skwar. No i myślę, że nie ma co więcej o tym mówić, ponieważ moje przypuszczenia są takie, że w następnym odcinku Vegeta rozprawi się z Magettą tak szybko jak z Frostem w tym odcinku, no bo w sumie kto oprze się atakowi Final Flash? Wróćmy do Monaki. Potwierdzają się moje przypuszczenia, że Monaka jest po prostu słaby. Jest jedynie takim motywatorem dla Goku i Vegety. Te przeróżne śmieszki Whisa oraz nerwy Beerusa potwierdzają jedynie, że Monaka to nikt nadzwyczajny. Jednak z drugiej strony Beerus ryzykowałby przegraną w turnieju. Goku jest czasem po prostu głupi i całkiem możliwe, że przegra tylko dlatego, żeby zobaczyć Monakę w akcji. Jeżeli oczywiście dojdzie do tego, że Vegeta przegra, bo myślę, że Vegeta tak łatwo nie odda miejsca na ringu. A jeżeli tak się stanie i Goku wkroczy do walki i przegra, żeby zobaczyć Monakę i moje przypuszczenia się potwierdzą co do Monaki, to niestety nasz wszechświat przegra turniej i to będzie totalna katastrofa, no bo ziemie zamienią się miejscami. Oczywiście no każdy głupi wie, że tak się nie stanie, bo zawsze, zawsze mimo wszystko wychodzimy do przodu z takich sytuacji, z takich opresji jest zawsze Okej, jednak z tą kwestią zostawiam Was. Napiszcie mi w komentarzu, co sądzicie o tej sytuacji, o Monace i tak dalej. Teraz kwestia Hita. Nie wiem, jaki rodzaj mocy on posiada, ale widać po tym, co zrobił Frostowi, że jest niesamowicie silny. To on ma być podobno głównym antagonistą tej sagi, więc odpowiednią moc na pewno musi posiadać. Jest zły, ponieważ też ma ciągi na ten skarb, co mnie się wydaje i myślę, że to potwierdza moje przypuszczenia, że Hit jest złym charakterem. Ma ciągi na ten skarb, który Champa przygotował i pozbywa się każdego, który mógłby ten skarb zdobyć. Jeszcze jedna kwestia związana z Hitem. Czy on zabił Frosta? Czy nie? Bo to jest ważne pytanie. Ja twierdzę, że tak. Podziurawił go jak ser szwajcarski, no i myślę, że nie ma opcji, żeby Frost się z tego podniósł. No szkoda, no po prostu biedny Changeling nam odpadł z tego anime. Mówi się trudno, był zły, nikt nie będzie za nim płakał, prawda? Tak jak nikt za Freezą strasznie nie płakał, tak nikt nie będzie płakał za Frostem. Sama zapowiedź kolejnego odcinka nie mówi nam więcej niż ja przed chwilą powiedziałem, dlatego też myślę, że w kolejnym odcinku, w kolejnej walce zobaczymy Vegetę walczącego z Kabim. Z Kabim? Chyba tak to się wymawia. Tak mi się wydaje, że tak się nazywała ta postać, ten Saiyanin z szóstego Wszechświata. Myślę, że to nie jest dla nikogo zaskoczenie. Mageta moim zdaniem zostanie pokonany bardzo szybko. To będzie dla Vegety bułka z masłem, tylko tak, ta zapowiedź po prostu jest tak dramatycznie pokazana, że Vegeta będzie się męczył. Myślę, że bardzo szybko to załatwi. Mogę się mylić, ale mam nadzieję, że się nie mylę. Co do oceny odcinka, no to ja oceniam ten odcinek na dobry, można powiedzieć bardzo dobry, dynamiczny i ciekawy. Takie mocne 7 na 10. Czekam na więcej takich odcinków po prostu. Taki Dragon Ball fajnie się ogląda. Wiem, że wiele osób narzeka na kreskę. Ja tu o kresce nie będę mówił, bo też w sumie nie jestem jakimś znawcą. Ja tylko wyrażam swoją opinię na temat tego odcinka, bo wyraziliście takie zainteresowanie. Ja powiem tyle po prostu co do kreski, że ja cieszę się, że w ogóle mamy Dragon Balla i tyle czasu się czekało i tyle czasu to były różne takie marzenia, można powiedzieć, to zostawało w kwestii marzeń o tym, żeby kiedykolwiek jeszcze powstała kontynuacja Dragon Ball, kanoniczna kontynuacja Dragon Ball. I ja się z tego powodu bardzo cieszę i czekam z każdym weekendem, czekam na nowy odcinek, żeby i nagrać lektora dla niego i go po prostu obejrzeć. Przy okazji oczywiście chciałem też Was zaprosić, tych, którzy jeszcze mnie nie znają dobrze albo nie wiedzą, że tworzę lektora do Dragon Ball Super, więc zapraszam Was na stronę, która tam się Wam wyświetli niżej, albo będzie w opisie filmiku. Zajrzyjcie tam, będziecie sobie mogli obejrzeć odcinki od 1 do 35 z moim lektorem. Również można pobrać oczywiście, ale to już kto będzie chciał.
Ja tymczasem zapraszam Was do zostawienia odpowiedniej łapki pod filmikiem, odpowiedniego komentarza i mam nadzieję, że tu się posypią teraz komentarze odnośnie Waszych przemyśleń, odnośnie tego odcinka i odnośnie tego odcinka, który będzie dopiero za tydzień. Albo za tydzień nie ma odcinka? Nie wiem, nie wiem, szczerze mówiąc nie wiem. Mam nadzieję, że Wam filmik się spodobał. Trzymajcie się i do następnego odcinka. Pa, pa! Jeżeli ten przefantastyczny filmik na tym niesamowitym kanale Ci się spodobał, to nie zapomnij kliknąć pod spodem kciuka w górę. Jeżeli już polubiłeś ten film, to wspomóż mnie i udostępnij ten filmik na swoim Facebooku lub innym portalu społecznościowym. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, to zachęcam do kliknięcia w ikonkę w prawym dolnym rogu ekranu. To do usłyszenia w następnym odcinku. Pokonania Boga Zniszczenia. Dalej, już zostało mało energii.
なかなかのもんだね。
Uff, udało mi się uciec od tego ataku. No fuck, no ileż jeszcze razy, no. Masz wirus.
腕は勝つよ。